Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie bardzo prosty i bardzo smaczny obiad, a mianowicie będzie to kurczak, kawałki kurczaka z ryżem, z pieczarkami. To będzie takie, wiecie, nie do końca dorobione risotto z kurczakiem. To tak nazwał, ale z risottem to wspólnego nie będzie miało nic, ale będzie bardzo podobnie wyglądało na talerzu. To takie dla leniwych. Dobra, zaczynamy od przyprawienia kawałków kurczaka. Ja je mam tutaj, za chwileczkę wszystko pokażę, ale najpierw zrobimy przyprawę. I wlewam olej. Jeżeli ktoś uważa, że oliwa będzie lepsza, proszę bardzo, możemy użyć oliwy. Dodaję tak łyżeczkę tymianku. Dodaję łyżeczkę płatków chili. Ja lubię na ostro, więc jeżeli wy Państwo uważacie, że to będzie za ostro, dajemy pół łyżeczki albo możemy śmiało ominąć ten krok, ale polecam. Następnie dodaję dwie łyżeczki lubczyku. Również jest suszony. I małą łyżeczkę słodkiej papryki. I dodaję łyżeczkę soli. Pieprz tutaj nie jest dobrze widziany. I teraz przemieszajmy to dokładnie. Przyprawę mamy zrobioną, więc teraz wrzucamy i dokładnie obtaczamy kawałki kurczaka. Kurczak jest przyprawiony. Nie musimy czekać, aż on przejdzie tymi przyprawami. Możemy od razu wyłożyć go na patelnię. I już Wam mówię, o co chodzi. Musimy wziąć taką patelnię, którą możemy włożyć do piekarnika. Ja mam taką, zobaczcie, żeliwną. Zresztą dzisiaj już praktycznie wszystkie patelnie są tak robione, że można włożyć właśnie je do piekarnika. I teraz układamy, co jest bardzo ważne, skórą do dołu i na zimną patelnię.
Piekarnik mam rozgrzany do 180 stopni i będę je piekł około 45 minut. A więc do zobaczenia za chwileczkę, bo działamy dalej. Nie czekamy, aż kurczak się upiecze, bo musimy przygotować ryż i musimy przygotować pieczarki. Kurczaki są w piekarniku, my przygotujemy teraz ryż. W tym celu muszę pokroić jedną cebulę. Będę ją kroił w kostkę. Nie musi być drobno, nie musi być równo. Wsypuję ryż. Tutaj mam 300 gramów ryżu jaśmin. Dorzucam masło. Łyżek dwie. Zalewam wszystko bulionem, więc solił nie będę. Rozgarnijmy dobrze ryż z cebulą, żebyśmy mieli kontrol, ile bulionu nalać. Bulion musi przykryć dokładnie ryż. Myślę, że tak będzie wystarczająco. I teraz wrzucam łyżeczkę kurkumy. Dokładnie przemieszajmy. Gotowe. I teraz tak. Nakrywam folią aluminiową i wkładam do piekarnika pod kurczaka. Kurczaki i ryż w piekarniku. Zostało nam przygotować pieczarki. Pieczarki mam te ciemne, one mają w sobie mniej wody, lepiej się smażą. No niestety, tu już musimy trochę pracy wykonać na patelni. A więc tak, pieczarki pokroimy w takie dość niecienkie plastry. To znaczy grubsze plastry. Nie, też nie grubsze. Takie w sam raz. Coś takiego. Pamiętajmy, że one nam się wysmażą. Pieczarek mam 350 gramów.
Ja je sobie na chwilę odsunę na bok, dopóki patelnia nie będzie gorąca. Pokroję 3 ząbki czosnku. I tutaj również nie kroimy zbyt drobno. Na patelnię wlewam troszeczkę oleju i dodaję trochę masła. Wrzucam czosnek. Chwileczkę trzymam na ogniu, dosłownie pół minutki. I dorzucam pieczarki. Pieczarki tylko sypię pieprzem i suszonym tymiankiem. Smażymy około 10 minut. One muszą się pięknie zrumienić. Pieczarki są już praktycznie gotowe, więc mogę je posolić. Wcześniej nie soliłem. Chodziło mi o to, żeby nie puściły zbyt dużo wody. I wkroję garść natki pietruszki. Jeżeli ktoś ma, może użyć szczypioru. I gotowe. Pieczarki usmażone, więc czekamy na kurczaka i ryż. No i mój obiad jest gotowy. Kurczak gotowy, ryż również. I teraz działamy dalej. Kurczak jest, zobaczcie, mięciusieńki. On się praktycznie rozpływa w ustach. I teraz tak. Ja sobie go tutaj przestawię na bok, a tu postawię ryż. Uwaga, bo jeszcze gorący. Zobaczcie, jak wygląda apetycznie. Wszystko żółciutkie, ale teraz do tego dokładamy nasze usmażone pieczarki. I wszystko delikatnie przemieszajmy. Pieczarek mogło być troszeczkę więcej albo mniej ryżu, ale to nic. I teraz porządny kawałek kurczaka.
Żeby nie było za suche, więc spróbujmy. Kurczak jest delikatny, a ryż wyśmienity. O Boże. Te pieczarki, ta lekka pikantność. Coś wspaniałego. Po prostu rewelacja. Wow. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.